Siemano wspólnicy, ja jestem Venqu, a to jest kolejny odcineczek na moim kanale i dzisiaj zrobimy sobie Q&A, które zapowiedziałem wam na mojej karcie społeczności. Poodpowiadamy sobie na wasze pytania i wszystkim wam bardzo dziękuję, bo na chwilę obecną mam was już ponad 103 tysiące. Na te pytania będę odpowiadał tak bardziej spontanicznie z głowy, także nie mam przygotowanych żadnych odpowiedzi, tak jak myślę, tak odpowiem, więc myślę, że możemy zaczynać. Adamek zadał pytanie: Among Us czy Minecraft? Na chwilę obecną Minecraft, ponieważ widzowie, jak sami wiecie, jeżeli gracie w jedną grę bardzo, bardzo długo, no to z czasem ona się wam nudzi. I ja mam to samo z Amongem. Myślę, że potrzebuję jakiejś przerwy od tej gry i zobaczymy, jak to będzie za jakiś czas. Na chwilę obecną Minecraft. Ile naleśników mieści się ci w komputerze? W moim komputerze się mieści 2 terabajty naleśników. Kiedy ufoludy? Drodzy widzowie, póki co skupimy się na kontencie z Minecrafta, jak możecie zauważyć, przez 2 miesiące, ponad 2 miesiące mogę powiedzieć. Ciśniemy już z shortsami, także wlecimy z jakimś kontentem typu datapaki. Wielu z was też prosi, żebym wystartował w jakimś trybie serwera SMP. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście mnie zobaczyć na jakimś serwerze SMP. Jeżeli tak, to na jakim, a ja rozważę wasze decyzje i nad tym pomyślimy. Ile jesz naleśników na minutę? No myślę, że tak z 69 dam radę. Odnośnie tego pytania nie mam jakiejś szerokiej odpowiedzi, ale kto chce, to wpadajcie obczaić nowy content Nubka tutaj na drugim kanale, a odnośnie tego, kiedy coś do niego wpadnie, no to zobaczymy. Czy w twoim sklepie jest cukier? Na chwilę obecną cukier jest, ale znowu jest problem, że nie ma oleju, więc w tej Polsce jest różnie, jak możecie zauważyć, widzowie. Czemu akurat Venqu? Jest ona częściowo związana z początkiem mojego imienia i nazwiska, ale o tym może, widzowie, zdradzę wam jeszcze więcej w następnych kolejnych Q&A. Ile masz centymetrów wzrostu? Z moich własnych obserwacji nie rosnę już przez długi czas, ale jeżeli mierzyłem się ostatnio, to mam w granicach 1,84 m, 1,85 cm wzrostu. Najpierw mleko czy płatki? Odnośnie tego pytania można mieć wiele spekulacji, jednak ja preferuję na początku płatki, później mleko. Ulubiona rola w Town of Us lub The Other Roles? Oczywiście, że największą frajdą sprawiało mi granie impostorem i trollowanie w jakikolwiek sposób. Jeżeli chodzi o The Other Roles, to najciekawszą moim zdaniem rolą była rola Warlocka. Tak zarąbiście nią szło trollować. Oczywiście odcineczek z Warlocka też macie u mnie na kanale, także kto nie widział, możecie sobie później koniecznie obczaić. Natomiast w Town of Us moją ulubioną rolą była rola Assassina, dzięki któremu mogliśmy strzelać rolę naszych wspólników. Też to była naprawdę niesamowita rola, ten odcineczek również macie u mnie na kanale. Co ty robiłeś u Kamila Nalepy? Generalnie jest to osoba, która w świetny sposób prowadzi moim zdaniem poradniki dotyczące montażu. Cały czas uczę się w tej kwestii, doszkalam, żeby robić to dla was coraz, coraz to lepiej, żeby wam się te filmy coraz to przyjemniej oglądało, także generalnie możecie mnie spotkać na wielu kanałach, które uczą właśnie przeróżnych nowych trików montażowych, tak jak jest to u Kamila. Czy będzie więcej odcinków z Among Us? Póki co nie planuję robić odcineczków z Among Us. Zobaczymy, widzowie, może z czasem uruchomimy drugi kanał, którego polecam wam zasubskrybować, bo może z czasem zobaczymy, będzie pojawiało się na drugim kanale właśnie Among Us oraz FNAF, o którego prosicie. Także jeżeli dacie mi troszkę więcej motywacji, to ruszymy z tym drugim kanałem i myślę, że będzie całkiem spoko i będą się tam pojawiały wszelakie inne gry. Co chciałbyś osiągnąć na YouTubie i jak myślisz, jak daleko zajdziesz? Największym moim celem i takim marzeniem z dzieciństwa było właśnie, widzowie, 100 tysięcy subskrypcji. Kolejnym celem to jest 200 tysięcy, potem 300, 500 i może kiedyś uda się milion. Zobaczymy, widzowie, jak to będzie wyglądało z perspektywy czasu. Pozdrawiam Xpinox i dziękuję ci za tyle pytanek. Odnośnie daily, to macie ciągle daily, widzowie, od 2 miesięcy na moim kanale z Minecrafta. Nie każdemu myślę, że ta gierka może przypaść do gustu, ale dołożę wszelkich starań, widzowie, żeby ta gierka mimo wszystko przypadła wam do gustu, oglądając to ze mną i naprawdę Minecraft jest serio super gierką moim zdaniem, więc myślę, że wam się również spodoba. Ile czasu zajmuje ci montaż filmu? Wracając do czasu 2019, kiedy Among Us wybombiło, widzowie, to naprawdę spędzałem nad tymi odcinkami mnóstwo czasu. Druga sprawa jest taka, że montowałem to na starym komputerze, który mi strasznie lagował, więc jeden film potrafiłem robić nawet po 7-8 godzin, taki 2-3 minutowy, także jest to naprawdę sporo. W ostatnim czasie staram się coraz to bardziej doszkalać, więc zależy, jaki to miał być film. Jeżeli to jest shorts, poświęcam na niego około 30-40 minut. The Other Roles czy Town of Us? Jednak ja preferuję Town of Us, więcej z tej modyfikacji nagrywałem, chociaż The Other Roles było również świetną odskocznią i były tam też przeróżne role, wiadomo, niektóre się powtarzały, ale też generalnie super modyfikacja. Najfajniejsza rola w Among Us. Zawsze największą frajdą było dla mnie granie impostora, więc na zwykłym Among Us Shapeshifter, widzowie, czyli rola, dzięki której możecie się zamieniać w inne postacie. Iloma łyżkami słodzisz herbatę? O nie, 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 nie dam się nabrać, łyżkami nie słodzi się herbaty, tylko słodzi się cukier, tak? Wróci Among Us? Myślę, że jeżeli miałoby wrócić, to wróci na drugi kanał, także polecam wam koniecznie zasubskrybować i tam myślę, że będą takie spokojniejsze, dłuższe odcineczki dla osób, które wyczekują Among Us, ale dajcie mi na to jeszcze troszkę czasu. Jeżeli chodzi o content Minecrafta, to mogę wam polecić kanał Denqu, na którym znajdziecie również bardzo ciekawe shortsy, także jeżeli ktoś z was jeszcze nie subskrybuje, możecie wpaść do Denka, na pewno będzie mu bardzo miło, oraz kanał mojego dobrego przyjaciela, z którym znam się już naprawdę sporo czasu, czyli Keendi, możecie do niego również wpaść i myślę, że to tyle. Czy wrócą live'y? Pewnie, że będą live'y, na razie są one nieregularnie, może zrobimy jakiś schemat grafików, w którym będą one się pojawiały. Dajcie znać w komentarzu, z czego byście chcieli live'y, bo myślę, że fajnie by było zrobić jakąś rozbieżność, żeby były przeróżne. Jaką masz myszkę? Widzowie, myślę, że ciekawym odcineczkiem byłoby dla was zrobienie również mojego stanowiska. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, a odnośnie myszki już odpowiadam, mam myszkę Bloody A70, którą wam mogę śmiało polecić, bo jest naprawdę spoko. Jedyne co chcę to ufoludy, Ufoludów z Iwoną? Odnośnie kontentu z Iwoną nie wiem, czy jeszcze takowy się u mnie pojawi. Zobaczymy, widzowie. Póki co nie planuję robić już więcej kontentu z Iwoną, chyba że raz na jakiś dłuższy okres czasu może coś dla was zrobię, zobaczymy.
Chyba.
Czy planujesz kiedyś zrobić wspieranie kanału?
Czy.
Możliwe, że w przyszłości coś takiego się pojawi. Moim małym marzeniem było również stworzenie jakiegoś własnego sklepu internetowego, ale to jeszcze myślę dalekie, dalekie plany. Zobaczymy, co będzie i czas pokaże. Masz prawko? Mam prawo jazdy na kategorię B, czyli na auto. Ile masz lat? Na chwilę obecną mam 21 lat. Jaki jest twój ulubiony kolor poza czerwonym? Widzowie, historia odnośnie mojego koloru jest taka, że bardzo, ale to bardzo lubię kolor fioletowy.
Wy.
Czerwony jest takim moim charakterystycznym kolorem, jednak jeżeli miałbym wybierać, to jednak fioletowy jest top jedynką, a czerwony jest top dwójką. Czy zrobisz poradnik na Discordzie, jak ściągnąć te nowe role do Among Us na telefon? Niestety na telefon nie ściągniesz tych nowych ról, ponieważ ta modyfikacja nie jest przystosowana do telefonu. Czy uważasz, że Among Us może umrzeć? Moim zdaniem żadna gra nigdy się nie kończy, bo jednak zawsze jakaś część graczy będzie w tą grę grała. Among Us jest to gra, dzięki której wiele osób mogło się skolegować, zaprzyjaźnić. Świetna to była gierka do grania wspólnie ze znajomymi. I myślę, że mimo wszystko, że ta gra nie jest już aż tak popularna, to nieraz ludzie w większej ilości znajomych będą chcieli po prostu znowu ją pobrać, wrócić do starych czasów i wspólnie świetnie się pobawić.
Mi.
Jakich innych twórców Among Us oglądasz? Na chwilę obecną nie oglądam nikogo. Zrobisz niedługo jakiegoś vloga z twojego codziennego życia? Nie wykluczam, że w przyszłości coś takiego się pojawi, jednak do tego potrzebowałbym jakiejś lepszej kamery niż ta kamera z telefonu, ale zobaczymy. Wiesz, co to Drop SMP i czy tam dołączysz? Albo na Anarchię SMP? Please. Wiem, co to za projekty, jednak montaż na tych projektach jest naprawdę bardzo, bardzo dopracowany. Jeżeli chcielibyście mnie tam zobaczyć na którymś z tych projektów, dajcie znać koniecznie w komentarzu i na którym, bo jednak zdania są bardzo, bardzo podzielne. Grasz w jakieś inne gry niż Minecraft i Ufoludy? Na chwilę obecną nie gram nic innego, sporadycznie grywałem sobie w GTA 5, ale na chwilę obecną skupiam się tylko i wyłącznie na Minecrafcie. Ja chcę, żebyś pokazał twarz. Prawdopodobnie prędzej moją twarz zobaczycie na moim Instagramie, także kto jeszcze nie followuje, to koniecznie wpadajcie i myślę, że za jakiś czas wam się tam ujawnię. Dajcie znać, czy taki format specialu wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby nigdy się nie poddawać i małymi kroczkami spełniać się i realizować swoje marzenia, bo ciężka praca i wasza sumienność z czasem wam to wynagrodzi. Dziękuję za spełnienie jednego z moich marzeń, trzymajcie się, cześć!